Dzień dobry, kochani. Dzisiaj odcinek ze zdrapkami dwiema, które uważam za szczęśliwe dla mnie do tej pory, więc chciałam je dzisiaj spróbować. Retro premiera wyszła bardzo fajnie, bo wyszła na plus. Ta premiera wyszła w ogóle rewelacyjnie. To jest mój rekord na kanale, więc te premiery ostatnio mnie nie lubią. Chciałam sprawdzić te zdrapeczki, czy dalej mnie lubią. Retro ma numerek dwadzieścia siedem, a Ekstra siedem siedem ma numer dwanaście. No to zaczniemy sobie od retro. Zbliżamy i szukamy numerek, mówiłam dwadzieścia siedem. Tu szukamy diamenciora albo koniczynki. I szukamy. Mamy wiśnie, bank, banknot, arbuz, jabłuszko, korona, pierścionek, mamy złoto, truskawka i garnek, czyli retro dzisiaj mnie nie lubi. H i K. Trudno się mówi. A wkład dzisiejszy to piętnaście złotych. Nie będziemy szaleć, tylko będziemy szukać. Tu szukamy tylko i wyłącznie siódemek. Oj, proszę bardzo, ta zdrapka mnie nie zawodzi. Moja kochana zdrapunia. Na niej zawsze mogę polegać. Szukamy siódemeczek, no ale najwięcej siódemeczek. W grze pierwszej dałaś, no i dawaj dalej. Trzeba skubać to lotto, nie? Nie ma tak, że ciągle... O, tutaj się pokazał diamencior. Tam miałeś być. W retro. Dobrze, a tutaj siódemki. Dobrze, po tej stronie mamy jedną, piękną. Szukamy na drugiej stronie teraz. Poproszę więcej siódemek. Trzeba wycisnąć to lotto z kasy, bo za dużo nam zabiera.
Gra dziesiąta. Nie ma. Gra jedenasta. Pierścionek, serce, winogrono. No co to tylko jedna siódemka będzie. Gra dwunasta, winogrono, bank, gwiazda. No i dwie ostatnie gry. A telefon zgubił ostrość, łap ostrość. O, i takie ładne siódemki mają wyjść. Dwa ostatnie rządki. Pierścionek, truskawka i pomarańcza. I ostatnie. Zdrapka jest fajna, ale ona strasznie brudzi. I w ostatnim rządku już nic nie ma, ale jedna siódemeczka jest. Wkład piętnaście złotych. No to jak tu będzie zwrot, no to już będzie fajnie. I sprawdzamy, co tutaj się kryje. dziesięć złotych zwrot, no ale super. piętnaście złotych, dziesięć złotych odzyskane. Bardzo fajnie. Ja jestem bardzo zadowolona. Retro przegrało, a moja siódemeczka oczywiście siódemeczkę dała. Bardzo pięknie. Więc moi kochani, przypominam o pięćset subskrypcji. Już to powtarzam i powtarzam, a to troszeczkę słabo rośnie. Więc musimy dobić do chociaż w okolice pięćset i wtedy ogłoszę więcej szczegółów i zrobimy sobie konkursik. Na pewno nagrodą będą zdrapki i coś jeszcze. A to się dowiecie, jak będziemy bliżej pięćset. A dzisiaj to ja Wam dziękuję za obecność, za oglądanie i za dotychczasowe subskrypcje, komentarze, na które zawsze z wielką chęcią odpowiadam, odpisuję. Bardzo się cieszę, że jesteście, że komentujecie. To jest bardzo miłe, motywujące. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie, że jesteście. Ja się bardzo cieszę. A więc zapraszam. Serdecznie Was oczywiście pozdrawiam. Życzę pięknego dnia i już weekendu, bo już weekend się zaczyna, także pięknego, słonecznego weekendu, chociaż nie mówię, że też byśmy się ucieszyli z deszczu, to, to, to też niewykluczone. No i zapraszam na kolejny odcinek. Pa!